Festiwal pierwszy istotnie, ale mam wrażenie, że ludzie, którzy go tworzyli, czyli zespół wolontariuszy, znają się ze sobą całe życie. Te przyjaźnie, te znajomości, te sympatie zawiązały się zaledwie w ciągu kilku dni, zbudowały tak fantastyczny zespół, którego efektem ich pracy jest festiwal, są te pokazy na scenach, są otwarte zespoły, są zespoły, które czują się w Małopolsce bezpieczne. To dzięki tym ludziom ten festiwal mógł zafunkcjonować i to jest nie do przecenienia. No, nie, wystarczy wyjść z domu, wystarczy przyjechać do Myślenic, Miechowa, Wygiełzowa, wystarczy przyjechać do Małopolski, zasiąść na krzesełkach naszych festiwalowych widowni i podróżować po całym świecie. Kolumbia, Meksyk, Tajwan, kraje europejskie, to wszystko na wyciągnięcie ręki.